O, tak wygląda suszenie materiałów przed pomalowaniem. Każdy materiał użyty do palm wielkanocnych jest leżakowany, suszony. O, każdy pęczek. Potem jest dopiero malowany, wybielany i malowany. Także jakość kolorów jest perfekcyjna. O, tu mamy zrywany kartamus, o, czyli te kwiatki, które używamy do naszych palm. O, jest tego sporo. Także zapraszam do naszego sklepu internetowego www.wielkanocnepalmy.pl lub palmy można zamówić telefonicznie. Numer telefonu to 600 191 413. Macie gwarancję najniższych cen bezpośrednio od producenta. Jesteśmy legalnie działającą firmą, wystawiamy faktury VAT. Także zapraszam. www.wielkanocnepalmy.pl.